Jest takie zmęczenie, które nie ma wiele wspólnego z ilością obowiązków ani z brakiem snu. To zmęczenie, które pojawia się wtedy, gdy przez cały dzień jesteś w napięciu, w uważaniu na innych, w kontrolowaniu siebie i sytuacji. Nawet jeśli z zewnątrz wszystko wygląda w porządku. Co ciekawe, często dotyka ono osoby odpowiedzialne i empatyczne, takie, które rzadko proszą o pomoc i zwykle słyszą, że są silne i ogarnięte. To zmęczenie nie znika po wolnym weekendzie, bo nie bierze się z ciała, tylko z długotrwałego bycia w gotowości. Wellbeing, czyli dobrostan, to nie jest kolejna lista rzeczy do zrobienia, ani projekt pod tytułem Zadbać lepiej o siebie. To jest pytanie o to, ile energii kosztuje Cię codzienne funkcjonowanie i czy masz w nim przestrzeń, w której nie musisz niczego udowadniać ani dźwigać. No więc jeśli pod koniec tygodnia czujesz, że opadasz z sił, choć obiektywnie może nie wydarzyło się nic nadzwyczajnego, warto zapytać siebie, ile napięcia nosisz w sobie na co dzień. Czasem prawdziwa regeneracja zaczyna się nie od zmiany planu dnia, planu dnia, ale od zgody na to, że nie wszystko musi być pod kontrolą.